Tczew – Miasto Równych Szans.
Tczew, Miasto Równych Szans. Miasto Równych Szans. Zadajmy sobie pytanie, jakie to miasto? Miasto Równych Szans to miasto bez dyskryminacji, otwarta przestrzeń, przestrzeń bez granic, dostępne dla wszystkich. Miasto Tczew to nie bezludna, bezduszna wyspa. To jest przyjazne miasto i też osoby niepełnosprawne mają swoją przestrzeń, swoje miejsce, mogą się realizować, rozwijać swoje talenty, a profesjonalna kadra podpowiada, opiekuje się, inspiruje, daje powody do życia i do realizacji. Osoby niepełnosprawne są w tym mieście i będą zawsze. Pamiętajmy o tym, żeby ich nie marginalizować, nie wypychać na margines życia, żeby miały swoją możliwość, swoje pięć minut do rozwoju, żeby mogły inwestować w to miasto swój talent, pomysły, inspiracje. I dowodem na to, że daliśmy możliwość rozwoju osobom niepełnosprawnych, jest projekt Tczew Miastem Równych Szans. Jest to szeroka oferta kierowana do ludzi niepełnosprawnych, ale też zdrowych. Produkty, które wyprodukujemy w czasie trwania tego projektu, zostaną, będą historią naszego życia. Przestrzeń bez granic to przyjazna przestrzeń, a osoby niepełnosprawne w tym mieście mają już na trwałe wpisane miejsca i czas, gdzie się realizują, gdzie są widoczne i gdzie postrzegamy jako pełnowartościowych współmieszkańców. I cieszę się, że mogę w takim mieście z tymi ludźmi żyć, że są dla mnie czasem inspiracją do realizacji zawodowych marzeń czy planów. Osoby niepełnosprawne mają równie wiele do zaoferowania jak najwięksi obywatele tego miasta. Dajmy im szansę. Wykorzystujmy ich potencjał na co dzień, ich dobrą formę, ich wenę twórczą, talent. Pomoc instytucjonalna kierowana do osób niepełnosprawnych nie może ich ograniczać, nie może ich zamykać, nie może dawać gotowych produktów, które mogliby jak pigułkę połknąć, zapić szklanką wody. Muszą oni sami dochodzić do zdrowia poprzez aktywność, poprzez aktywność własnej osoby, aktywność społeczną. Muszą się rozwijać każdego dnia, muszą mieć plan, sposób na życie.
Przestrzeń bez granic daje możliwości dowolnego wykorzystania czasu, inwestycji w siebie i realizacji swoich marzeń. Osoby niepełnosprawne mogą korzystać z podpowiedzi opieki swoich bliskich, kadry ośrodka pomocy społecznej, pomocy instytucji, organizacji pozarządowych, ale muszą sami na własną rękę się kreować i korzystać z dóbr w tym mieście. Żeby tak się działo, żeby człowiek mógł się rozwijać, musi się uczyć przez całe życie. Aktywnie uczyć się permanentnie, zdobywać wiedzę, doświadczenie. Da to możliwość szukania pewnych celów, dochodzenia do tego, co mamy w sobie najlepszego, do tego, żeby widzieć drugiego człowieka, żeby czuć się tutaj w tym mieście bezpiecznym. Jeżeli będziemy aktywnie uczyć się, będziemy zainteresowani różnymi sprawami, będziemy mieli pogląd na własny, na różne sprawy, będziemy próbowali rozwinąć różne problemy w własnym zakresie. Żyć w otwartym mieście równych szans to jest przyszłość, to jest dwudziesty pierwszy wiek, gdzie możemy dać ludziom równy start, rozwój, budować wspólnie ład społeczny. Jeżeli mamy coś do zaoferowania, nie wstydźmy się, nie chowajmy za ścianą czy zasłoną choroby. Pokażmy, co mamy w sobie najlepszego, z czym możemy podzielić się z drugą osobą. Równe szanse to życie bez dyskryminacji każdego dnia. Jest też ważną sprawą rzecz taka, że jeśli coś biorę, to też powinnam oddać, podzielić się, a projekt daje taką szansę. Projekt nasz jest cenną inicjatywą osób, które zawodowo pracują z osobami niepełnosprawnymi, ale nie udałoby się go nigdy zrealizować bez samych osób niepełnosprawnych. Na uwagę zasługuje szczególnie produkt naszego projektu. Jest to multimedialny przewodnik po Tczewie, Tczew miastem równych szans.
Działania środowiskowych domów samopomocy wspierane są przez różnego rodzaju projekty, programy, które mają za zadanie wszechstronny rozwój osób niepełnosprawnych, z ich integrację ze społecznością przy aktywnej samej takiej wspólnej realizacji zadań. Do tej pory realizowaliśmy y, następujące programy: Balbajek, Tczewski Most Nadziei i Możliwości, Pracownia Równych Szans, Turniej Sportowy Fair Play, Media Kultura i My oraz obecnie realizowany projekt Miasto Równych Szans.
Dzięki udziałowi w powyższych przedsięwzięciach osoby niepełnosprawne, osoby cierpiące na zaburzenia psychiczne oraz niepełnosprawność intelektualną mają szansę na wszechstronny rozwój, na rozwój swoich kompetencji, na podniesienie umiejętności, na poszerzenie swojej wiedzy, mają szansę na wyrównywanie takiego dostępu do tworzenia kultury, do promocji swoich talentów w przestrzeni publicznej. Zakres rezultatów działań projektowych jest bardzo szeroki, począwszy od promocji takiego niestereotypowego wizerunku osób niepełnosprawnych, aż do rozpowszechniania dobrych praktyk na rzecz aktywizacji społecznej. Budowana jest również regularna struktura wolontariatu, która cieszy się coraz większym zainteresowaniem wśród młodzieży szkolnej, wśród rodziców, opiekunów, wśród mieszkańców Tczewa. Ważny jest również aspekt instytucjonalny, dzięki któremu rozwijana jest współpraca i partnerstwo pomiędzy poszczególnymi placówkami, organizacjami, tworząc sieć oparcia społecznego dla osób niepełnosprawnych. Podejmowane przez nas działania wykorzystują i rozwijają potencjalne możliwości uczestników, zapobiegają alienacji, dyskryminacji, wykluczeniu społecznemu. Wpływają również na pozytywne postrzeganie osób niepełnosprawnych, jak i funkcjonowanie ich rodzin. Osoby chore pragną normalnego traktowania, nie litości, bez taryfy ulgowej, bez przywilejów. Pragną być rozumiane, pragną być akceptowane, bo tak naprawdę nie są inni. Czują tak samo jak my, jak my mają swoje marzenia, które pragną realizować. Wszyscy jesteśmy tacy sami.
Nazywam się Zdzisław Bergiel, jestem przewodnikiem turystycznym P T T K w Tczewie. Miałem przyjemność uczestniczyć z podopiecznymi Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w realizacji projektu Miasto Równych Szans. Chodziliśmy z grupami podopiecznych po Tczewie szlakiem naszych zabytków, zabytków naszego starego siedemsetpięćdziesięcioletniego miasta. Oglądaliśmy nasze najcenniejsze miejskie zabytki, począwszy od fary, której budowę rozpoczęto w tysiąc dwieście dwudziestym szóstym roku, a skończywszy na niedawno zrewitalizowanych murach obronnych z czternastego wieku, które wybudowali Krzyżacy.
Oglądaliśmy ratusz, pocztę w Tczewie, bibliotekę, która była kiedyś sądem grodzkim. Oczywiście całą starówkę z kamienicą, gdzie urodził się Jan Reinhold Forster, największy podróżnik tczewski, który uczestniczył w wyprawie kapitana Cooka dookoła świata. Naszą wyprawę zakończyliśmy nad Wisłą, gdzie z tarasu widokowego oglądaliśmy zabytkowe tczewskie mosty. Ten pierwszy, drogowy, który w tym roku obchodzi sto sześćdziesiąte urodziny, oraz drugi most kolejowy, który wybudowano w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt, a także most Knybawski, wybudowany w czasie drugiej wojny światowej przez hitlerowców. Wszyscy podziwialiśmy piękną panoramę, chociaż niektórzy zaniepokojeni byli wysokim stanem wody na Wiśle.
Przewodnik zrealizowany w ramach projektu pod tytułem Miasto Równych Szans, współfinansowanego przez Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej w zakresie funkcjonowania i rozwoju sieci oparcia społecznego dla osób z zaburzeniami psychicznymi. Wykonawcy: Pomorski Zarząd Wojewódzki Polskiego Komitetu Pomocy Społecznej w partnerstwie ze środowiskowymi domami samopomocy Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Tczewie.